Cześć! Ostatnio testowałam dla Was Samsunga Galaxy A5 2016, czyli jeden z dwóch bardzo ciekawych modeli Samsunga, które zadebiutowały na polskim rynku zaledwie kilka tygodni temu. O A5 wiecie już dokładnie wszystko. Natomiast w tym wideo przybliżę Wam mniejszy smartfon z tej rodziny, Samsunga Galaxy A3 2016. Zapraszam do wideo recenzji. Samsung Galaxy A3 2016 został wyposażony przede wszystkim w wyświetlacz o przekątnej 4,7 cala, którego rozdzielczość wynosi 1280 na 720 pikseli. Nie jest to co prawda Full HD, ale nie ukrywajmy, na tak małej przekątnej Full HD nie jest nam tutaj do szczęścia wcale potrzebne. Wyświetlane czcionki są w dalszym ciągu ostre, czytelne. Tego postrzępienia nie widać nawet jeżeli spojrzymy na treści wyświetlane na ekranie z bliskiej odległości. Jeśli chodzi o reakcję ekranu na dotyk, tutaj również nie mogę powiedzieć złego słowa. Sam palec po ekranie bardzo płynnie się przesuwa. Warstwa oleofobowa jest naprawdę bardzo dobrej jakości. Jeśli chodzi o samo działanie tego sprzętu, no to tutaj niestety mamy Snapdragona 410, co na pewno już wiecie z góry, nie zapewnia nam tutaj jakiejś doskonałej wydajności. Niemniej jednak w połączeniu z 1,5 GB RAMu i Androidem w wersji, no niestety, jak doskonale wiecie, 5.1.1 Lollipop, działa całkiem nieźle, jeśli chodzi o takie podstawowe codziennie sprawy. Jeśli natomiast weźmiemy pod uwagę to, w jaki sposób działa to urządzenie w grach i jak sobie wtedy radzi, no to już jest niestety trochę gorzej. Jeśli chodzi o pamięć, mamy dostępnych 16 GB. Spokojnie nam to wystarcza na kilka bardziej zaawansowanych gier, na całkiem sporo zdjęć i tak dalej. Ale jeżeli będziecie chcieli powiększyć pamięć wewnętrzną, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby otworzyć sobie tą szufladkę. Tu znajdziemy slot kart microSD oraz slot kart nano SIM. Niestety nie ma tutaj dual SIM. Tego nie jestem w stanie pojąć, zwłaszcza że w innych krajach świata dostępny jest ten właśnie sprzęt w wersji z Dual SIM. No ale niestety w Polsce tego nie ma. Aparat możemy uruchamiać dokładnie tak samo jak w A5 lub S6, czyli za pomocą dwukrotnego kliknięcia przycisku Home. Mamy tutaj dokładnie ten sam interfejs użytkownika, co właśnie we wspomnianych przeze mnie modelach. Co ważne, mamy tryb profesjonalny, aczkolwiek dokładnie tak samo jak w A5 mamy troszeczkę zubożony ten tryb w stosunku do S6. Mamy możliwość zmiany balansu bieli, ISO i wartości ekspozycji. No i mamy też jeszcze tryby pomiaru, natomiast w S6 ten tryb jest trochę bardziej rozbudowany. Zdjęcia robimy w rozdzielczości 13 megapikseli 4x3. Przednia kamerka jest to 5 megapikseli.
Zdjęcia, jakie robi? Jak na telefon z tej półki cenowej powiedziałabym, że radzi sobie nieźle. Aczkolwiek najciekawszy przykład zdjęć, które zrobiłam, wydaje mi się, że to są zdjęcia nocne, bo jak na tą klasę urządzenia naprawdę całkiem nieźle wychodzą. To jest zdjęcie zrobione w trybie automatycznym. Warunki oświetleniowe straszne, nie da się tego bardziej opisać. Tutaj lampa dość tylko i wyłącznie tryb automatyczny, natomiast to już jest tryb nocny. Widzicie, że wyciągnął te wszystkie kolory i całkiem ładnie sobie poradził. Natomiast jest tu jeszcze jeden fajny przykład na działanie trybu nocnego właśnie. To były warunki bardzo trudne, bo oświetlenie było z tyłu, tylko i wyłącznie od ulicy lampy, natomiast przód był totalnie ciemny. Natomiast tutaj nam to wszystko rozjaśnił i całkiem przyjemnie to wygląda, aczkolwiek jak przerzucimy to zdjęcie na komputer, zobaczymy, że jest strasznie dużo szumów, więc niestety nie można tu mówić o jakiejś cudownej jakości. Natomiast wszystkie zdjęcia oczywiście zobaczycie w recenzji tekstowej na tabletowo, choć tej recenzji tak naprawdę nie będzie, bo będą tam dołączone wyłącznie zdjęcia, które zrobiłam i trochę screenów z urządzenia, bo jak doskonale wiecie, nie testuję przecież urządzeń poniżej 5 cali. W tym przypadku zrobiłam wyjątek, bo prosiliście o niego. Mamy tutaj akumulator o pojemności 2300 mAh. Jak doskonale wiecie, w jednobryłowej obudowie niestety nie ma możliwości wyjęcia tego akumulatora, więc mamy tutaj brak wymiennej baterii. Czas pracy według mnie jest bardzo dobry. Jeśli jesteście takim hard userem, spokojnie telefon wytrzyma Wam calutki dzień. Jak widzicie, włączyłam telefon z samego rana i około pierwszej musiałam podłączyć go do ładowarki, ale 6,5 godziny na włączonym ekranie, więc to jest świetny wynik. Innym razem telefon włączyłam jeszcze wcześniej rano, natomiast wyłączył mi się pod wieczór następnego dnia, kiedy to na włączonym ekranie było, już Wam mówię, ile godzin, 5 i 46 minut, czyli niecałe 6 godzin. Według mnie to jest bardzo dobry wynik. O tym, o czym warto pamiętać, to jest to, że mamy tutaj wyświetlacz Super AMOLED. Super AMOLED charakteryzuje się przede wszystkim idealną czernią, ale też bardzo dobrą widocznością w słońcu. Jasność minimalna również zasługuje na uznanie, bo jest naprawdę niska. Mamy tryb ekranu, w którym możemy sobie dostosować wyświetlane barwy. Możemy mieć kino AMOLED, zdjęcie AMOLED lub podstawowy. W każdym z tych trybów inaczej wyświetlane są zakresy kolorów, jest zupełnie inne nasycenie i ostrość wyświetlacza. Ja korzystam w trybie adaptacyjnym, bo tak jest po prostu według mnie najlepiej. Mamy NFC, o czym warto wspomnieć. Jest tu oczywiście GPS, jest Bluetooth, jest WiFi.
No i jest przede wszystkim Gorilla Glass 4 z przodu i Gorilla Glass z tyłu. Z tyłu trzeba pamiętać o tym, że to szkło niestety maksymalnie się palcuje, co widać zresztą w tym momencie. Dokładnie tak samo jak przód, bo nie powiedziałam jeszcze o tym, że urządzenie to podobnie jak S6 i A5 2016 zostało wykonane z dwóch tafli szkła. Jedna jest na ekranie, druga jest na zewnątrz, czyli na obudowie. Natomiast środkowa część tej kanapki, jak ja to nazywam, wykonana została z aluminium i naprawdę fajnie się prezentuje i telefon ten zdecydowanie może się podobać. Powiedziałabym nawet, że jest to najlepiej wyglądający telefon za około 1200 zł. Ciekawa jestem, czy zgodzicie się ze mną w tym właśnie osądzie. Z rzeczy, które znajdziemy w ustawieniach, warto zwrócić uwagę przede wszystkim na chyba trzy rzeczy tak naprawdę. Ruchy i gesty są tu maksymalnie ograniczone. Mamy tak naprawdę tylko i wyłącznie inteligentne powiadomienie, które w momencie, gdy telefon leży na jakiejś powierzchni, przyjdzie nam powiadomienie. Gdy sięgniemy po telefon, automatycznie w tym momencie nam zawibruje i będziemy wiedzieć, że mamy powiadomienie oczekujące, bo niestety nie ma tutaj diody powiadamiającej. Druga sprawa jest to tryb ułatwienia, który zamienia nam automatycznie wszelkiego rodzaju ikony wyświetlane na ekranie na większe. Mamy łatwiejszą interakcję z aplikacjami i tych aplikacji mamy tylko kilka. Są dostępne, tak jak widać, jest ich, jeśli dobrze szybko liczę, 8 i nic więcej. Oprócz tego warto wspomnieć nie o baterii, ale o trybach oszczędzania baterii. Mamy tryb oszczędzania energii, w którym ogranicza się moc i wydajność procesora, ale mamy też tryb bardzo niskiego zużycia energii, który też już doskonale znacie, zamienia kolor ekranu w skalę szarości i mamy dostęp tylko i wyłącznie do najważniejszych aplikacji w telefonie. Warto tutaj jeszcze wspomnieć o możliwości zmiany motywów, bo to również czasem pytacie. Mamy dostęp do sklepu z motywami, każdy znajdzie tutaj na pewno coś dla siebie. Jest ich naprawdę całe mnóstwo, więc polecam zajrzeć i rozejrzeć się tutaj. Podsumujmy sobie może tą recenzję. Zacznijmy od minusów. Przede wszystkim nie mamy tutaj skanera linii papilarnych, który w A5 jak najbardziej się znajduje. Nie mamy szybkiego ładowania, które w A5 również znajdziemy. Diody powiadamiającej brak, frontowa kamerka jest taka sobie, mamy niewymienny akumulator, a oprócz tego nie mamy też Dual SIM-a, o czym już wspominałam. No i mamy też Androida w wersji 5.1, gdy na rynku jest już dostępny Android 6.0. Jeśli natomiast chodzi o plusy, przede wszystkim świetne wzornictwo. Druga sprawa, jakość wykonania, któremu naprawdę bardzo trudno cokolwiek zarzucić. Czas pracy bardzo zadowalający. Slot kart microSD, Super AMOLED, NFC, radio, o którym nie wspominałam, a warto dodać, że jest tutaj.
No i samo działanie podczas typowego takiego codziennego użytkowania jak najbardziej zasługuje na uznanie. Natomiast Snapdragon 410 z Adreno 306 w grach sprawdza się, powiedzmy sobie szczerze, dość średnio. Nie powiem, że jest tragicznie, natomiast zaawansowani użytkownicy dostrzegą spadki płynności i no, że ta grafika niestety czasami jest poszarpana i tekstury nie są do końca takie, jakbyśmy tego oczekiwali po telefonie. Galaxy A3 2016 kosztuje 1149 zł, czyli nie jest to wcale taki najtańszy smartfon. Niemniej jednak za to, co oferuje i przede wszystkim za to, jak wygląda, wydaje mi się, że warto zapłacić taką cenę, aczkolwiek wciąż jest ona trochę za wysoka. Biorąc pod uwagę, że tak zwany podatek od nowości niestety w tym momencie musimy zapłacić, można chwileczkę odczekać, za kilka miesięcy na pewno telefon ten znormalnieje, w sensie jego cena znormalnieje, bo telefon <laughs> cały czas będzie taki sam, cały czas będzie ciekawy. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, co myślicie na temat tego właśnie produktu. Podzielcie się swoją opinią na jego temat, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał Tabletowo. No i do następnego. Trzymajcie się, cześć!